Dlaczego trzeba czuwać z rozwagą? Posłuchajcie, co mówi Ewagriusz. Kiedy pomożesz jednemu, drugi może cię obwiniać. Ty wtedy obrażony mówisz albo robisz coś niestosownego. I tak jak zaczynałeś dobrze, kończysz źle. Bardzo na to warto uważać. Czasami robimy jakieś dobre rzeczy i one nie podobają się innym. Jak zaczynamy się obrażać, albo tych, którym się to nie podoba, zaczynamy ich obwiniać, oskarżać, wchodzić w tę karuzelę niezadowolenia czy oskarżenia. Ostatecznie to, co zaczęliśmy jako dobre, może się po prostu źle kończyć i wydawać złe owoce. Dlatego trzeba czuwać i to czuwać z rozwagą, abyśmy, jeżeli zaczynamy dobrze, dobrze też kończyli i nie dali się oszukać czy okraść temu, co oskarża i temu, co prowadzi do złego.